Nazywam się Ewa Krupnik. Na co dzień pracuję jako trener i coach I C F. Wspieram osoby indywidualne, kobiety, mężczyzn i rodziny, a także zespoły, organizacje pozarządowe w realizacji ich celów. W tym projekcie będę prowadzić coaching dla rodzin. Coaching rodzinny umożliwia rozwój osobisty, jak i całej rodziny. Wzmacnia kompetencje rodzicielskie, a także pogłębia więzi pomiędzy członkami rodziny. Dla kogo jest przeznaczony? Przede wszystkim dla osób dorosłych, które na co dzień funkcjonują w obszarze szeroko pojętej rodziny, czyli między innymi dla rodziców, którzy chcą budować relacje ze swoimi dziećmi, a także dla tych, którzy szukają odpowiedzi na pytanie, jakim chce być rodzicem, jaką babcią, dziadkiem. A może jesteś właśnie rodzicem, który obecnie przeżywa syndrom opuszczonego gniazda, albo opiekunem, który chce wspierać samodzielność i kreatywność swoich dzieci. Coaching rodzinny to nie terapia. Coaching skupia się na znalezieniu rozwiązania tu i teraz. Pracujemy na Waszych zasobach. Na sesjach określamy moment, w jakim się znajdujecie jako rodzina, a następnie wyznaczamy cele, nad którymi wspólnie lub osobno będziecie pracować. Moją rolą jest wsparcie Was w tym procesie. Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was na pierwszą sesję, przekonanie się, czym jest coaching i jak może wzmocnić Was jako rodzinę.